Polskie Radio Białystok.
Tomasz Prikryl. Tomek, tak ja to długo nie mogłem ustalić właściwie, czy to ty tego gola strzeliłeś na 2-1, czy jednak obrońca troszeczkę tam pomógł.
<laughs> Ja też nie wiem. <laughs> Nie no, strzeliłem, a na linii stał obrońca. Chciał obronić, ale piłka przez niego przeszła, to myślę, że tak się to wydarzyło.
Najważniejsze, że wpadło i okazało się, że jak się strzela, to czasami nawet nie najlepszy strzał wpadnie.
Tak. <laughs> No tak, no. Dużo, dużo ludzi było w pole karnym przed bramką, po prostu chciałem jak najlepiej strzelić, trafić i jak pan mówił, najważniejsze, że wpadła i pomogła do tych trzech punktów, to jest najważniejsze.
W pierwszej połowie grałeś tak jakby w ataku, tak? Później w drugiej połowie już na skrzydle. Jak to tam było?
No tak, w pierwszej połówce grałem trochę wyżej w tej pozycji, bardziej w przodu. Myślę, że początek mieliśmy taki trochę nie tak jak chcieliśmy, ale później po bramce złapaliśmy rytm, mieliśmy tam kilka okazji, niestety przed połówką dostaliśmy bramkę. No ale w drugiej połówce wyszliśmy i wiedzieliśmy od razu, co chcemy. Myślę, że było widać na boisku. Strzeliliśmy bramkę, później trochę cofliśmy do tyłu. Myślę, że nie trzeba tak, jak strzelimy bramkę, to musimy więcej utrzymać się, tym bardziej, że przeciwnik gra w 10. Ale najważniejsze, że 3 punkty.
Polskie Radio Białystok.